Dziękuję bardzo. Panie dyrektorze, pytanie krótkie tutaj o kwestie związane z stadionem, który jest obok nas. Tutaj pan wymienił wymianę stolarki okiennej na trybunie C. Moje pytanie jest takie, bo słyszałem już, chciałem się teraz upewnić, czy prawdą jest, że jeżeli te okna nie zostaną wymienione, to tam nie będzie można przyjmować kibiców gospodarzy na tej trybunie C?
No właśnie powiem szczerze, że ze stadionem zaczynamy mieć dość poważny problem z racji tego, że no nie ukrywam, że nasz stadion już trochę lat ma i swoje problemy techniczne też ma i w zasadzie w każdym zakresie te problemy występują. W tej chwili borykamy się z problemami zarówno od strony przepisów PZPN-u, czyli mamy niezgodne z przepisami krzesełka, od strony bezpieczeństwa, czyli nadzoru budowlanego, mówimy o tych oknach, o których w tej chwili jest mowa. Ze strony policji uwagi o monitoringu, który nie spełnia wymogów ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych. No i ze strony Straży Pożarnej o po prostu trybuny, które są przestarzałe i nie spełniają wymogów PPOŻ. W sytuacji, kiedy w bieżącym roku był planowany, czy rozpoczęte były prace odnośnie dokumentacji projektowej na modernizację stadionu, no to te wszystkie służby były troszeczkę uspokojone tą sytuacją, bo wiedzą, że podjęliśmy działania w tym zakresie, żeby tą sytuację ogólnie poprawić całego stadionu i wtedy uwzględniono by te wszystkie potrzeby tych służb, o których mówiłem. W sytuacji, kiedy już wiadomo, że już to projektowanie się zakończyło i nie wiadomo co do jego przyszłości, no musimy zacząć działania, które przynajmniej w jakimś zakresie te najważniejsze problemy stadionu będą rozwiązywać. Uznaliśmy, że najbardziej i takim najważniejszym elementem w tej chwili jest wymiany właśnie tych okien w tym tak zwanym akwarium, jak my to nazywamy, tam gdzie jest pomieszczenie głównie do nadzoru, monitoringu i może nie monitoringu, tylko oświetlenia i sprzętu nagłaśniającego, ale również pomieszczenie dla tak zwanych VIP-ów, bo te okna po prostu są niebezpieczne i nadzór budowlany zwraca na to uwagę. Nie na razie nam wpisuje to jako uwagę, natomiast może się okazać, że w przyszłym roku będziemy mieć po prostu w ogóle wyłączony stadion z eksploatacji, dlatego jeżeli będzie decyzja o dalszych krokach związanych z projektowaniem stadionu, to pewnie sobie znowu kupujemy troszeczkę czasu u tych wszystkich służb, natomiast jeżeli takiej decyzji nie będzie, musimy rozpocząć jakieś działania, które związane są z poprawą stanu technicznego stadionu.
Dobrze, panie dyrektorze, dziękuję w takim razie za tę informację. To jest taka sytuacja, nazwałbym to podbramkowa, jeżeli chodzi o stadion. Z tego projektu na projekt stadionu Na tym paragrafie zostało 700 tysięcy złotych, bo to nie zostało w całości wydatkowane. Więc tutaj być może warto, aby Komisja Promocji Sportu wystosowała jakiś wniosek do pana prezydenta, aby chociaż te 100 tysięcy złotych z tej puli przeznaczyć na wymianę tej stolarki okiennej, żeby nie było sytuacji, że meczów nie będzie można rozgrywać na stadionie w Wodzisławiu. Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Pytania są? Tak, pani wiceprzewodnicząca, proszę.
To ja jeszcze a propos stadionu. Chciałabym się dowiedzieć, czy stadion na siebie zarabia, czy jakiekolwiek są wpływy z wynajęcia tego obiektu.
No, wpływy mamy oczywiście, bo wynajmujemy stadion na różne wydarzenia. Głównie to są wydarzenia też nasze miejskie, więc ciężko mówić o jakichś nadzwyczajnych wpływach, ale na pewno na siebie nie zarabia. Jeżeli chodzi o wynajęcia zespołom piłkarskim, wynajmujemy to naszym lokalnym zespołom, a tam mamy uchwałę Rady Miasta, która bardzo preferencyjne warunki stawia tym klubom, więc tak jak mówię, no tutaj raczej o wielkich dochodach nie ma co mówić.
A znamy tą kwotę?
Oczywiście, że tak. Jeżeli chodzi o wynajęcie stadionu, zgodnie z uchwałą Rady Miasta jest to symboliczna stawka 100 zł w cyklu rocznym. Mówimy o takim klasycznej umowie dzierżawy samego obiektu i samego lokum, czyli siedziby klubu. Natomiast niezależnie od tej kwoty kluby, które rozgrywają mecze, płacą stosownie od ilości rozgrywanych meczy stosowne stawki i od ewentualnie jeszcze używania oświetlenia, czy tego oświetlenia nie używają. Też kluby płacą za korzystanie z obiektu treningowego, czyli tak zwanej glinianki, ale tak jak mówię, to są bardzo symboliczne kwoty, między 50 a 20 zł w zależności od kategorii wiekowej za jedną jednostkę treningową.
Czy pan powiedział, że kluby płacą 100 zł na rok?
Tak.
A mogłabym prosić o przygotowanie informacji, ile w 2023 i 2024 roku stadion przyniósł dochodu? Jaka to jest kwota?
Jasne, przygotuję taką informację.
Super, dziękuję.
Panie dyrektorze, pan tam jeszcze do tej informacji mógł dołożyć, czy chodzi o wszystkie kluby, czy jakieś uwzględnione tam w tej uchwale, tak?
Znaczy jak najbardziej chcę powiedzieć, ja mówiłem tylko o klubach wodzisławskich, nam się zdarza też wynajmować komercyjnie, to są stawki już zdecydowanie większe w tej chwili. W ubiegłym roku Jastrzębiowi wynajmowaliśmy na dwa mecze za 5 tysięcy każdy mecz.
Dziękuję.